Cóż, to po prostu było zbędne. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze typy dziesięciu odpałów muzyków na scenie.
Give me a fucking break. One minute left.
Przyjrzymy się najzabawniejszym, najbardziej szokującym i zapadającym w pamięć odpałom i napadom furii muzyków na scenie. W odcinku może pojawiać się wulgarny język.
Stupidity just f***ing runs the world because entertainment is stupid.
Numer dziesięć. Josh Homme kopie fotograf w głowę. Josh Homme z Queens of the Stone Age jest dobrze znany z bycia drażliwym i krótkiej cierpliwości. Wystarczy obejrzeć jego pełną wulgaryzmów tyradę przeciwko ludziom z publiki w Norwegian Wood.
Turn the f*** around, you chicken shit f***ing.
Kolejny szokujący moment miał miejsce na świątecznym koncercie stacji radiowej K R O Q. Homme kopnął fotograf pozornie bez powodu. Według fotograf Chelsea Loren, Homme gwałtownie kopnął aparat, który potem uderzył ją w głowę. Była zmuszona do szukania pomocy medycznej. Homme później przeprosił, mówiąc, że zagubił się w trakcie występu.
I was a total dick.
Numer dziewięć. Czy w Portugalii są fani Nickelback?
Have we got any Nickelback fans in Portugal?
Najwyraźniej nie. Po tym jak zirytowany Chad Kroeger spytał publikę, czy w Portugalii są fani Nickelback, usłyszał niezbyt żywiołowe okrzyki. Następnie wokalista pyta, czy na widowni chcą usłyszeć rock and roll, czy iść do domu.
Up to you. You guys want to hear some rock and roll or you want to go home?
Potem ktoś czymś w niego trafia, Chad dostaje w głowę, wyzywająco żegna się z tłumem, a następnie schodzi ze sceny i pokazuje środkowy palec. Jeśli tej nocy w Portugalii byli jacyś fani Nickelback, zespół raczej ich stracił. Numer osiem. Dave Grohl wyrzuca fana.
No, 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 no. You don't fight at my show, you asshole.
Jeśli nawet tak równy gość jak Dave Grohl się wkurza, to znaczy, że coś naprawdę nie gra. W trakcie wykonania utworu Skin and Bones na festiwalu iTunes w dwa tysiące jedenastym roku Grohl przerwał koncert, by przerwać walkę w tłumie. Po zidentyfikowaniu sprawcy w pasiastej koszuli Dave szybko wyrzuca fana z koncertu i dostaje aplauz.
Hey, in the striped shirt, look at me right here, motherfucker. Look at me. Look at me. Get the f out of my show right now. Get the f out.
Dlaczego? Dlatego, że jedynym, co powinniśmy robić na koncertach, to dobrze się bawić. Ten moment idealnie pokazuje, jakie podejście do fanów ma Grohl. Dla wokalisty najważniejsza jest wspólna zabawa i na scenie, i na widowni.
Yeah, whatever. Fucking shut up. That guy was an asshole. He's out of here.
Numer siedem. Josh Tillman mówi o idiokracji.
Do you, do you people realize we have an like an entertaining tyrant happening right now?
Wydaje nam się, że fani nie wydają pieniędzy na festiwale muzyczne, by słuchać kazania na temat świadomości zbiorowej, przekonań politycznych czy rozważań filozoficznych.
Do we think that our hilarious tyrant is going to be met with a hilarious revolution?
Tillman miał wystąpić na festiwalu Exponential, ale zamiast wziąć gitarę i dać dobry występ, postanowił zapalić papierosa i pogadać o paraliżującym wpływie przemysłu rozrywkowego, naturze zła i głupocie naszego świata.
No, no, no. Look over here. Put your self-awareness on.
Następnie zaczął improwizować, zanim skowerował Leonarda Cohena i przedwcześnie zszedł ze sceny. Nie wiemy, czy na czymś był, ale publika na pewno była zmieszana. Numer sześć. Axl Rose skacze w tłum. Wokalista Guns N' Roses z pewnością ma talent do dramatyzowania. Jest niesławny ze względu na swoje tyrady i upadki, ale największym upadkiem był chyba ten dosłowny, gdy wskakiwał w tłum.
Now, get that guy and take that.
Po tym jak kazał ochronie zabrać czyjąś kamerę, wskakuje w tłum i bierze sprawy w swoje ręce. Następnie obwinia słabą, żałosną ochronę, po czym rzuca mikrofonem i opuszcza scenę.
Thanks to the lame-ass security, I'm going home.
Niecodziennie artysta opuszcza scenę, by dosłownie zaatakować swoich fanów, ale Axl zawsze był jedyny w swoim rodzaju. Przy nim nigdy nie wiadomo, co nas czeka. Numer pięć. Courtney Love się wkurza. I okej, to możemy zrozumieć.
Throwing that up is stupid and rude, and I'm gonna beat the fuck out of you. Do it again.
Podczas koncertu w Brazylii Love zatrzymała show, by zwrócić uwagę fanowi, który podrzucał zdjęcie Kurta Cobaina, frontmana Nirwany i męża Love przez dwa lata, zanim popełnił samobójstwo.
Go see the fucking Foo Fighters and do that shit.
Nazwała fana chamem, wyjaśniając, że musi żyć z pamięcią o Kurcie każdego dnia i rzucanie jego zdjęć to głupia zagrywka i brak szacunku. Facet najwyraźniej zrobił to ponownie, Love go przeklina, pokazuje środkowy palec i opuszcza scenę. Większość odpałów jest dziecinna, ale tutaj trzeba zrozumieć sytuację. Numer cztery. Kurt Cobain wpada w furię. A mówiąc o Kurcie Cobainie i zachowaniu na scenie, tutaj muzyk zachował się w swoim stylu. Cobain, najwyraźniej mocno porobiony, przestaje występować w środku piosenki, zatacza się do tyłu, uderza swoją gitarą o ziemię, następnie zaczyna siać zniszczenie, rozwala zestaw perkusyjny, próbuje rozwalić wzmacniacze głową, a na koniec wymachuje i uderza jednym z talerzy perkusyjnych. Podobnie jak jego odpał na Hollywood Rock Festival. Ciężko stwierdzić, czy to jedynie ekscesy człowieka pod wpływem, czy wołanie o pomoc chorego faceta. Numer trzy. Donita Sparks rzuca swoim tamponem w publikę. Takie zdarzenie naprawdę miało miejsce. Donita Sparks, współzałożycielka i wokalistka grunge'owego zespołu L siedem, naprawdę nie miała ochoty użerać się tego dnia z publiką. Podczas występu na angielskim Reading Festival zespół miał trudności techniczne, a rozdrażniony tłum zaczął rzucać błotem w stronę sceny. W odwecie Sparks wyjęła tampon, krzyknęła „Żryjcie mój zużyty tampon”, a następnie zaczęła klnąć i rzuciła nim w tłum.
Eat my used tampon.
Nie do końca wiemy, co o tym powiedzieć. Artyści krzyczący na ludzi, wskakujący w tłum czy niszczący sprzęt to przy tym coś normalnego.
If we are invited to Reading next year, I will
Be giving birth and eating the placenta on stage.
Numer dwa. Wtopa Billiego Joe Armstronga w iHeartRadio.
Grasping to oh, f this shit. I'm gonna play a f***ing new song. F this shit.
Jedna z najpopularniejszych wtop w historii internetu, jeśli chodzi o muzykę i ogólnie. Green Day występowali na festiwalu w Las Vegas, kiedy Billie Joe Armstrong zauważył, że została im tylko minuta czasu na scenie.
I've been around since fucking nineteen eighty fucking eight. And you're gonna give me one fucking minute? You gotta be fucking kidding me!
Zamiast zakończyć występ z klasą, Armstrong nagle zatrzymuje piosenkę i rozpoczyna agresywną tyradę pełną wulgaryzmów. Oprócz tego mamy deklarację o tym, ile lat już działa na scenie i że nie jest Justinem Bieberem. Cokolwiek miało to znaczyć.
Let me show you what one fucking minute fucking means.
Potem niszczy gitarę, pokazuje środkowy palec i schodzi ze sceny. Widzieliśmy wściekłych ludzi wcześniej, ale żeby aż taki, to z takiego powodu?
One minute. God fucking love you all. We'll be back.
To jeszcze nie koniec, ale już prawie. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków i pozostać na bieżąco. Numer jeden. Kanye West w Sacramento. Kanye zawsze był kontrowersyjną postacią, ale tutaj przechodzi samego siebie i dostarcza nam czegoś, co jest chyba największą wtopą w historii muzyki.
I am putting my career, my life, my public well-standing at risk when I talk to y'all like this. This is a moment in the Matrix, bro.
Po półtora godzinnym spóźnieniu wystąpił bardzo krótko, po czym nagle eksplodował i wpadł w dziwny szał. Jego przemowa poruszyła wiele tematów, w tym innych celebrytów, na przykład Beyoncé i Jay-Z, politykę Hillary Clinton oraz playlisty popowych radiostacji.
Get ready, 'cause the show's over.
Potem upuścił mikrofon i zszedł ze sceny. Co gorsza, odwołał pozostałe daty koncertów, usprawiedliwiając to stresem i wyczerpaniem. I to się nazywa wtopa.
We are all great people. We are all equal. But sometimes we be playing the politics too much and forgetting who we are.